Jeszcze 4 lata temu na naszym osiedlu nie było żadnego boiska. Obecnie posiadamy dwa. Jedno przy ulicy Morasko, drugie tutaj przy ulicy Lubczykowej. Pieniądze pozyskane na wybudowanie tego boiska były możliwe dzięki wygraniu w konkursie grantowym. Koszt tego boiska to ponad 250 tysięcy. Była to jedna z większych inwestycji na naszym terenie. Obecnie oprócz nas, mieszkańców Moraska Radojewa, miło mi poinformować, że także z tego boiska korzystają mieszkańcy Umultowa. Jest to fajna inicjatywa, aby osiedla wspólnie mogły zacieśniać współpracę, a także mogliśmy poznawać się nawzajem. Na terenie zielonym przy ulicy Lubczykowej, oprócz boiska wielofunkcyjnego, które zostało wybudowane dzięki zdobyciu grantów, znajduje się także plac zabaw. Plac zabaw podczas naszej kadencji został zmodernizowany i cały czas jest modernizowany. Wymieniliśmy urządzenia, które były przegnite, nie nadawały się do dalszej eksploatacji i zakupiliśmy nowe. Ponadto oprócz placu zabaw zabudowaliśmy także urządzenia siłowni zewnętrznej. Bardzo ważnym elementem placu zabaw było wykonanie ogrodzenia. Jest to tutaj teren zielony, blisko lasu, gdzie oprócz psów, które mogłyby wbiec na teren placu zabaw, mogą także pojawić się dziki, które stwarzałyby zagrożenia dla dzieci, młodzieży, a także dla dorosłych korzystających z siłowni. W tym roku jeszcze będzie zamontowane na tym placu jedno urządzenie podwójne do siłowni zewnętrznej. Modernizacja następnej części tego placu zabaw przewidziana jest na następne lata. Aby dzieci i młodzież, a także dorośli czuli się tutaj bezpiecznie i żeby każde wolną chwilę mogły tutaj przebywać i korzystać. Także z tego placu zabaw, jak i z boiska wielofunkcyjnego korzystają mieszkańcy. Jest nam bardzo, bardzo miło, że możemy także gościć sąsiadujące osiedle. Jak Państwu mówiłem, gdy byliśmy na placu zabaw, jednym z podstawowych działań zarządu jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo związane jest z budową chodników. Znajdujemy się przy ulicy Radojewo, na odcinku między ulicą Wiesiołkową a Jaśkowiaka, gdzie w tym roku zarezerwowaliśmy fundusze na wykonanie projektu tego chodnika.
W dalszej perspektywie mamy jego budowę, czyli w roku 2016. Jeszcze później chcemy wybudować tutaj mieszkańcom drogę, której, jak Państwo widzicie, w tej chwili nie ma. Jak już Państwu wspominałem, zarząd dba o bezpieczeństwo mieszkańców, a to się wiąże z chodnikami. Znajdujemy się przy ulicy Morasko, gdzie z tegorocznych pieniędzy grantowych już wybudowaliśmy 350 metrów chodnika, w którym miejscu się tutaj znajdujemy. Następny odcinek za mną w kierunku ulicy Szkarniowej zostało złożone pozwolenie na budowę i budowa tego chodnika ma powstać jeszcze w tym roku. Jest to około 600 do 700 metrów. Na ten cel mamy przeznaczone ponad 450 tysięcy. Na początku ulicy Morasko, czyli od przejazdu kolejowego do ulicy Meteorytowej, uzgodniona jest dokumentacja. Na tym odcinku ma powstać chodnik szerokości 2,5 metra z dopuszczeniem ruchu rowerowego. Jak Państwo widzicie, ruch jest tutaj bardzo duży. Potrzebę takiego chodnika także widzi gmina Suchy Las, gdzie część samochodów kieruje się w tamtą stronę. Obecnie złożyliśmy wniosek na pół miliona złotych na dofinansowanie budowy tego chodnika w konkursie grantowym. Gmina Suchy Las dorzuciła swoje pieniądze, Rada Osiedla także. Koszt tej inwestycji to jest ponad 1 000 000 złotych. Mamy nadzieję, że ten chodnik, który jest bardzo ważnym odcinkiem, będzie wykonany w 2015 roku. Na terenie naszego osiedla, a dokładnie w Radojewie, znajduje się przepiękny stary park, a obok niego także stary pałac, który jest własnością Urzędu Miasta, a niestety, tak jak Państwo widzieliście, niszczeje. Z tego miejsca chciałbym w imieniu Rady i Zarządu zaprosić Państwa do odwiedzenia naszych zakątków, przepięknego parku w Radojewie, a także rezerwatu Meteoryt w Morasku, który jest, Szanowni Państwo, jedyny w Polsce, ale także w Europie.